Witam serdecznie Państwa i zachęcam do zapoznania się z najnowszym czterdziestym piątym numerem Tygodnika Katolickiego Niedziela, w którym znajdziemy wiele ciekawych artykułów. dwudziestego ósmego października dwa tysiące dwunastego roku zakończyło się w Watykanie trzynaste Zgromadzenie Ogólne Synodu Biskupów na temat nowej ewangelizacji. Uczestnikiem synodu był arcybiskup Józef Michalik. W zamieszczonym w niedzieli wywiadzie pod tytułem Kościół zawsze blisko problemów świata ksiądz arcybiskup wymienia trudności, na jakie napotyka dzisiejszy Kościół oraz określa zobowiązania, jakie przed nim stoją. Każdy płód ludzki jest człowiekiem, bo z ludzkiej komórki nie powstaje nic innego jak tylko człowiek, pisze ksiądz infułat Ireneusz Skubiś w felietonie pod tytułem Życie za śmierć. W związku z ożywającą znowu dyskusją na temat in vitro, autor wyjaśnia, jakie zagrożenia w sferze moralnej i biologicznej pociąga za sobą korzystanie z tej metody. Zachęcam do przeczytania tego felietonu, w którym autor przypomina o naprotechnologii jako skutecznej metodzie leczenia bezpłodności. Błogosławiona Siejba to tytuł reportażu Barbary Jelonek o watykańskim wieczorze poezji dedykowanym Janowi Pawłowi drugiemu. Autorka przybliża atmosferę wieczoru, który odbył się z okazji imienin papieża Polaka czwartego listopada dwa tysiące trzeciego roku. Udział w nim wzięli znani artyści jak Halina Frąckowiak, Edyta Geppert, Stanisław Sojka czy Józef Skrzek. Czy na drodze do wiary możemy oczekiwać skutecznej pomocy biblistów? Czy biblista nie kojarzy się z naukowcem zanurzonym w świecie ksiąg biblijnych? Na te pytania ojca Krzysztofa Bielińskiego odpowiada ksiądz profesor doktor habilitowany Henryk Witczyk. Zachęcam do przeczytania rozmowy zatytułowanej Nowoczesne niesienie Ewangelii, w której jest również sporo informacji o Telewizyjnym Uniwersytecie Biblijnym. W najnowszej niedzieli Anna Przewoźnik wskazuje nowe miejsce w Polsce do walki z nowotworem. Jest to Centrum Medycyny Specjalistycznej Sanitas na Gdańskiej Zaspie. Podczas uroczystego otwarcia centrum w dniu dziesiątego października bieżącego roku symbolicznego przecięcia wstęgi dokonali między innymi senator Grzegorz Bierecki i ojciec Tadeusz Rydzyk. Natomiast ksiądz infułat Ireneusz Skubiś podarował klinice figurę błogosławionego Jana Pawła drugiego, świadka wiary. Uroczystość Wszystkich Świętych i sąsiadujący z nią w kalendarzu Dzień Zaduszny skłaniają do refleksji nad życiem i śmiercią. Na łamach niedzieli ksiądz Marek Łuczak w artykule Radość Trzech Kościołów dzieli się refleksją, że w tym dniu możemy mówić o optymizmie i nadziei na szczęście wieczne. W nawiązaniu do ostatnich wypowiedzi odważnych naukowców, którzy badają przyczyny katastrofy smoleńskiej oraz poszukiwań właściwych grobów ofiar tragedii z dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, w najnowszym numerze Niedzieli znajdziemy artykuły znanych publicystów.
Witolda Dudzińskiego i Artura Stelmasiaka, a także wywiad Alicji Dołowskiej pod tytułem Bariera strachu pęka z reżyserem filmowym Antonim Krause na temat przygotowań do realizacji filmu Smoleńsk dwa tysiące dziesięć. To tylko wybrane artykuły z najnowszej niedzieli. Serdecznie zachęcam Państwa do nabycia czterdziestego piątego numeru Niedzieli i zapoznania się z całą jego różnorodną tematyką. Przypominam, że tygodnik jest do nabycia w parafiach i kioskach na terenie całej Polski. A więcej informacji, foto i audio-wideo znajdą Państwo na naszej stronie internetowej, do której odwiedzenia serdecznie zapraszam. Dziękuję za uwagę.